Jadę na event do Warszawy. Właśnie się pakuję, niestety nie mam za dużo czasu i nie mogę zrobić tego tak całkowicie na spokojnie, bo cały dzień dzisiaj spędziłam w pracy. Jutro tak naprawdę jadę pociągiem, później wysiadam z niego, od razu się zbieram, wcale nie będę miała jakoś bardzo dużo czasu. Ale trzymajmy kciuki, że wszystko będzie dobrze, bo nie powiem, okropnie mnie to stresuje. Ja w ogóle jestem osobą, która się strasznie stresuje podróżami. Jadę też sama. To mnie dodatkowo też stresuje, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i wszystko pójdzie po myśli. Teraz muszę jeszcze porządnie się skupić i pomyśleć, czego jeszcze może mi brakować. Mam nadzieję, że już niczego. Jestem też już bardzo zmęczona. Nie jest jakaś późna godzina, bo jest po 20 jakoś. Mam nadzieję przynajmniej. No i co? Witaj przygodo. Pierwsze dramaty, mianowicie totalnie nie siedzi mi mój outfit i jestem już załamana. Powiedzmy, że ostatecznie chcę tak wyglądać, bo główną częścią mojego stroju jest właśnie marynarka i te spodenki. Dzisiaj też dokupiłam rajstopy, ale zdążyłam już je podrzeć, więc cała ja. A teraz szukam butów i po prostu wszystko wywalam z szafy, żeby już mieć spokój i na spokojnie znaleźć idealny outfit. Nie chcę iść w tych, bo w tych byłam ostatnio. To będzie dopiero mój drugi event, a ja już powtórzę po prostu outfit. Nie wiem, czy tak chcę. I też te buty są ultra niewygodne. Naprawdę bardziej niewygodnych butów nie ma. Te za to są bardzo wygodne, ale nie wyglądają jakoś za specjalnie, więc... O Jezu! Sama nie wiem. Nie, nie podoba mi się tak. Te buty kompletnie mi tu nie pasują. Mamy poniedziałek, a event jest w czwartek, więc trzymajcie kciuki, że coś wymyślę. Ogólnie uważam, że jest to taka presja, żeby jednak fajnie wyglądać i fajnie się pokazać. Przy okazji wiadomo, że wszystko będzie nagrywane, będziemy robić po prostu content, reklamę z tego eventu i chciałabym się ładnie prezentować. Troszkę już posprzątałam pokój, teraz sobie zrobiłam maseczkę. Miałam w ogóle plan dzisiaj się szybciej położyć, ale serio, ponad 3 godziny zajęło mi ogarnięcie tego outfitu. Jutro ciąg dalszy, jutro też idę na paznokcie, więc będę miała świeżutkie, ładne, idealnie na czwartek, ale jeszcze nie wiem, jakie zrobię, więc zobaczymy. Właśnie dojechałam na dworzec i jadę szybszym pociągiem, więc na pewno się nie spóźnię na ten kolejny. Oczywiście, że toaleta będzie pierwszym przystankiem. Mieliście mnie lepiej poznać na tym vlogu, więc tak, każdy przystanek toaleta. Trzeba zwiedzić wszystkie po drodze.
Przegląd H&M-u. Beżowo. Hello, dotarłam do hotelu, w ogóle jest mega, mega ładny i bardzo taki komfortowy. Mam przy okazji przepiękny widok. No i teraz tak naprawdę nie zostało mi jakoś dużo czasu, muszę się już zacząć zbierać. No i nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po myśli, ale pociąg był po prostu perfekcyjnie na czas. Dosłownie tylko na końcu coś tam poszło nie tak i z 10 minut się opóźnił. No ale szczerze, ja byłam już na początku w szoku, że nie no, Intercity nawet 10 minut się nie opóźniło, wow! No ale jednak na końcu, dosłownie na ostatniej stacji musiał stanąć dłużej, bo coś tam się stało. Pewnie jakieś przejazdy i w ogóle. No ale jestem, wszystko dobrze poszło, więc znowu nie wiem, czym się stresowałam. Na zapas oczywiście. No i zbieram się. Moja energia na dzisiejszy dzień, tylko z tymi paznokciami. W ogóle mam super trik na otwieranie puszki właśnie jak macie <laughs> takie paznokcie. Mianowicie trzeba tak, tu przycisnąć i wtedy to się jakby podważa, to idzie na górę. Mega mądre. Zaczynamy Get Ready With Me. Zmywam to, co mam na twarzy i lecimy z nowym make-upem, bo ten po prostu spałam trochę w pociągu. Czuję, że mam tak zanieczyszczoną cerę po tym pociągu. Dzisiaj wlatuje ta baza. W ogóle uwielbiam tą bazę. Ona nie jest jakaś specjalna, w sensie nie przedłuża trwałości, ale super nawilża twarz, więc no potrzebujemy dobrego nawilżenia, żeby make-up dobrze siedział. Dobra, mam już idealną bazę. Teraz przechodzę do konturowania. W ogóle jakbyście chciały, dziewczyny, tutorial dokładny na ten makijaż, który wykonuję, to dajcie znać. To lustro jest dla mnie za daleko, mimo że mam soczewki i dobrze widzę, ale ja muszę mieć przy twarzy. A też trzymać nie lubię, musi mi stać. Dobra, powiedzmy, że coś tu się stworzyło. A w ogóle sorry, że ja wam za dużo nie pokazuję, ale jak ja się gdzieś śpieszę, albo jak się po prostu staram, żeby wyglądać wybitnie, żeby dwie brwi były identyczne, dwie kreski identyczne i w ogóle wszystko perfekcyjne, to nagrywanie i gadanie to było za ciężkie. Najlepszy klej do rzęs, no i właśnie takich diamencików to jest Catrice, naprawdę niezawodny, to już jest moje któreś opakowanie i on jest naprawdę the best. Gotowe. To się tak fajnie mieni na tym oku.
Powiem Wam szczerze, że czuję się dosyć bardzo fatalnie. Chodziłam wczoraj przez sporo czasu na dworze bez kurtki. Pokażę Wam, co dostałam. W ogóle mieli takie mega słodkie wody. I tutaj w jakichś aktywnościach różnych u nich mam takie dwa małe produkty. Taki główny w sumie prezent. Zrobiliśmy sobie sami koszulki. I tutaj jeszcze dostaliśmy takie gifty w ogóle przepięknych torbach. Mamy magazyn Glamour. Mnóstwo kosmetyków, więc nie wiem, po co ja brałam wszystko swoje. Tego sobie zaraz w ogóle użyjemy. Ten krem ostatnio otworzyłam. O, mój ulubiony DA Ultra Krem intensywnie nawilżający. Uwielbiam go. Gigantyczna EM emulsja micelarna do mycia. Uwielbiam. I mamy jeszcze mały balsam do twarzy i ciała. W ogóle dostałam wczoraj też plasterki na wypryski, których miałam okazję właśnie już na to użyć. To jest ich nowy produkt. I super mi się sprawdziło, w ogóle nic tu już nie mam. Tu i tu sobie przykleiłam. Uuu, okej, to jest normalnie BB Cream. Ja się chyba spodziewałam w sumie bardziej produktu a la Erborian czy coś takiego. To jest normalny krem BB, ale spróbuję sobie go właśnie w ten sposób nałożyć. Tu są te plasterki, które dostałam, czyli ich nowy produkt i już Wam mogę je mega polecić, bo serio rozprawiły się ze wszystkim, co mi się stworzyło na twarzy genialnie. No, zostały mi niestety tylko ślady. I normalnie chyba sobie go użyję potem normalnie w make-upie, bo nie mam chyba ochoty na żaden ciężki make-up dzisiaj, a kompletnie nic ze sobą nie wzięłam takiego właśnie delikatnego. Bardzo ładnie wygląda, ja w ogóle... Masakra. No jakoś szczególnie dużo to ja nie spałam. Jeszcze wezmę sobie korektorem, zakryję. I serio bosko wygląda ta twarz. Hello, ja już jestem w domu i chciałam Wam jeszcze pokazać, co sobie kupiłam, bo jak widzicie, trochę tego jest. Takie totalnie zwykłe zakupy, niezaplanowane, co mi się spodobało, to sobie wzięłam. Na przykład znalazłam takie produkty z Fenty, to jest zestaw na super promocji. Tutaj mamy maskę, którą w ogóle uwielbiam, oraz olejek do ust, który jest dla mnie nowością, od kilku dni go używam i jest genialny. Jeśli chodzi o zakupy z Victoria's Secret, to na początku Strasznie mi się spodobała ta torebka, która jest w kształcie takiego półksiężyca, bardzo modny kształt. Czarna ze złotymi dodatkami, kosztowała 420 zł. Ja już jedną torebkę z Victorii posiadam i jestem z niej naprawdę mega zadowolona. Kolejne, co wzięłam z Victorii, to biustonosz. Taki mega klasyczny. On jest w ogóle bez fiszbin, a ja takie uwielbiam i powiem Wam, że jeśli chodzi o obsługę Victoria's Secret i o to, jak super dziewczyny mi tam dobierały ten biustonosz, ja jestem zachwycona i ten biustonosz jest mega wygodny, też już go od razu nosiłam i kosztował 250 zł. Zapomniałam powiedzieć, ten zestawik za 130 zł, gdzie normalnie ta maska kosztuje 90 coś, ten olejek pewnie też ponad 100, więc mega się opłaca, a produkty są naprawdę genialne. Już nie mam torby, więc przyniosłam sobie to w torbie marki Cetaphil, którą dostałam na evencie. Zrobiliśmy też z moją przyjaciółką zakupy w Bath and Body Works i naprawdę, Jezu, te produkty są tak jakościowe. Część mam już w torebce, bo używam tego od razu jak kupiłam i mam tak, trzy żele antybakteryjne, z czego właśnie jeden mam w torebce z najnowszej kolekcji z takimi kokardkami. One są świetne, w ogóle przepięknie pachną. No i ja zawsze żel antybakteryjny mam w torebce, więc wzięłam sobie takie trzy. Do tego są też kremy do rąk i te kremy są po prostu świetne, dlatego że po posmarowaniu ręce pachną no kilka godzin albo po prostu do umycia, więc jestem w szoku, jeśli chodzi o tą jakość, a pierwszy raz właśnie mam w ogóle styczność z produktami z Bath and Body Works. Tutaj mam taki zestawik balsam do ciała i żel do ciała. Bardzo mi się po prostu spodobał ten zapach i jeszcze nie używałam, ale jestem mega ciekawa, czy te produkty też będą aż tak długo pachnieć na ciele. Oraz jeszcze taki balsam do ciała. No i co, ja już kończę nagrywać tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Co prawda wiem, że jakoś bardzo szczególnie dużo Wam nie pokazałam i tak naprawdę głównie ten vlog kręcił się wokół tego backstage'u eventowego, całe przygotowania, wszystkie jakieś moje przemyślenia i na tym głównie się tutaj skupiłam. No i jeszcze jakbym miała tak na końcu powiedzieć co i jak, no to event naprawdę bardzo mi się podobał. Bardzo jestem w ogóle wdzięczna i wzruszona, że mogłam tam być. Cudowne doświadczenie. I mam nadzieję, że tylko więcej takich okazji przede mną. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną, towarzyszyliście mi w tym mega magicznym czasie. No i zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, tam macie mnóstwo moich treści i dzięki, że byliście ze mną.